Prawie 2 miliony osób w Polsce ma problem z płaceniem rachunków i rat kredytów na czas. W ramach walki z niewypłacalnością klientów banków Komisja Nadzoru Finansowego wprowadza zmiany, zgodnie z którymi po kredyt hipoteczny będzie można się udać do banku tylko z własnymi oszczędnościami. Co to właściwie jest rekomendacja S i dlaczego KNF wdraża ją w polskim sektorze bankowym?
Komisja Nadzoru Finansowego, nadzorując cały sektor finansowy, ma na celu dbanie o prawidłową regulację i bezpieczeństwo finansowe, że tak powiem, użytkowników tego rynku. I dążąc do zapewnienia tego bezpieczeństwa w drodze rekomendacji, daje pewne wytyczne dla banków. Jedną z rodzajów tych rekomendacji jest rekomendacja S, która właśnie dotyczy kredytów hipotecznych, a dokładnie mówiąc ekspozycji kredytowej zabezpieczanej hipotecznie. Co to oznacza i co taka rekomendacja zawiera? Zawiera ona taki kodeks dobrych praktyk, który ma swoje źródło, cała rekomendacja ma swoje źródło w prawie bankowym, które banki powinny, ale nie muszą stosować.
Kredyty na 100% wartości nieruchomości odejdą do lamusa. Zdolność kredytowa klienta będzie też powiązana ze wzrostem PKB. Przy tej samej pensji zdolność będzie wyższa, jeśli gospodarka będzie się lepiej rozwijać. Kiedy przyjdzie spowolnienie, bank będzie nas oceniał surowiej. Komisja chce, żeby wprowadzane rekomendacje były ze sobą bardziej spójne. Czy wprowadzone przez KNF rekomendacje wpłyną znacząco na rynek kredytów hipotecznych?
W chwili obecnej doczekaliśmy się już drugiej wersji rekomendacji z KNF-u w tym zakresie, w zakresie kredytów hipotecznych. Natomiast patrząc na to obiektywnie, wydaje się, że nie powinno to stwarzać żadnego problemu dla kredytobiorców, dla banku, bo to są rekomendacje, które dbają tylko o bezpieczeństwo i te wytyczne są tak generalne, że nie powinno to mieć żadnego przełożenia na powiedzmy zdolność kredytową. Oczywiście rekomendacja nakłada, szczególnie w tej swojej pierwszej wersji, że bank ma weryfikować, iż klient, kredytobiorca potencjalny może wziąć i spłacić kredyt hipoteczny w wartości 120%, a nie 100%, czyli że on da sobie radę z nadwyżką spłacić ten kredyt. Ale To jest w gruncie rzeczy i tak w interesie banku, żeby weryfikować i zabezpieczać te kredyty i żeby mieć pewność, że na koniec dnia klient spłaci kredyt i spłaci wszystkie raty kredytowe.
Rekomendacja S, która dotyczy minimum 20% wkładu własnego przy kredycie hipotecznym, nie jest pierwszą rekomendacją wydaną przez KNF. W lipcu weszły w życie przepisy rekomendacji S2 dotyczące spreadu walutowego. Rekomendacja ta zawiera wytyczne w sprawie prowadzenia rzetelnej polityki informacyjnej przez banki udzielające kredytów w walutach obcych. Czy działania komisji powstrzymają banki przed, zdaniem ekspertów, nadmierną rozrzutnością w udzielaniu kredytów hipotecznych?
W tej chwili te rekomendacje wydają się być niepotrzebnym ruchem ze strony KNF-u, ponieważ banki wyjątkowo dobrze już w tej chwili dbają o swoje interesy, o interesy również kredytobiorców, bo to też jest bardzo ważne, że bank, analizując zdolność kredytową potencjalnego kredytobiorcy, dba zarówno o swój interes, żeby dostać pieniądze na koniec dnia, jak i interes o kredytobiorcy, żeby ten kredytobiorca mógł go spokojnie spłacić. Stąd jakby patrząc na zakres rekomendacji KNF-u w tym zakresie, sądzę, że to jest niepotrzebnie na wyrost zrobiona rekomendacja i po prostu w tym momencie niepotrzebna, aczkolwiek no, nie szkodzi, że jest po prostu.